Pytanie brzmiało, jak bardzo lubię podróżować. Nie lubię. Ja to kocham. Co jeszcze masz do powiedzenia? Pokochałem podróżować od, od momentu, w którym wspólnie podjęliśmy decyzję, że to kocham. Who let the dogs out? Podjęliśmy wspólnie decyzję, że nie kocham mojej pracy. Ech, nie jestem w stanie jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie, jak bardzo kocham podróże. Na pytanie, jak bardzo kocham urlop od swojej pracy, muszę odpowiedzieć, nie kocham urlopu od swojej pracy. Na Sycylii najbardziej kocham Aperola. Cornetto con pomodoro i Aperol. Bueno. Nie no, ku... Mm, para me con italiano, si, si, señorita, Aperol Spritz, por favore. Mój włoski jest na poziomie przynajmniej B jeden. We Włoszech zaskoczyło mnie to, że nie ma już tam więcej lir. Uwielbiam kierowców we Włoszech. We Włoszech nie prowadzę samochodu, we Włoszech prowadzę pandinę. Różnice pomiędzy Włochami a Polską są zasadnicze. Po pierwsze, to inny kraj. Jaka jest przewaga Wizz Aira nad Qatar Airways? <laughs>